No ogólnie te reparaturki to jest klasa sama w sobie. Nie wiem, co jest bardziej krzywe, żuk czy reparaturki, ale jeśli zgrywa się linia boczna, to nie zgrywa się totalnie tutaj dół błotnika. I to nie jest różnica tam kilku milimetrów, tylko to jest dobre pół centymetra. Jak nie centymetr. Zlicuję do dołu błotnika, a tutaj no szpachla albo nie wiem, albo będę to klepał. Przejdziemy sobie do progu wewnętrznego, żeby go spasować.